Radny Andrzej Sitnik nie odpuszcza. Na zwołanej dziś przed Urzędem Miasta konferencji prasowej zarzuca prezydentowi Kudelskiemu kłamstwo lub też nieświadomość potwierdzanych swoim podpisem dokumentów.
Jestem, powiem, zbulwersowany tym. Prezydent miasta, który reprezentuje ponad 75 tysięcy mieszkańców, jeszcze raz powtórzę, bo to jest bardzo istotne, albo kłamie, albo nie ma świadomości tego, jakie dokumenty podpisuje.
W czym rzecz? W grudniu 2016 roku m.in. do prezydenta miasta Siedlce Andrzej Sitnik kieruje pismo w sprawie wypowiedzi Sławomira Kurpiewskiego. Takie pismo trafia też do Kuratorium Oświaty z delegaturą w Siedlcach.
28 grudnia 2016 roku m.in. do prezydenta miasta Siedlce jako Stowarzyszenie Mieszkańców Bezpartyjne Siedlce złożyliśmy list otwarty w obronie dzieci, uczniów i nauczycieli siedleckich szkół, aby dać wyraz naszemu oburzeniu oraz zaniepokojeniu wpisami, których w internecie dokonywał naczelnik Wydziału Edukacji pan Sławomir Kurpiewski, a w którym nawoływał m.in. do fizycznej rozprawy z przeciwnikami opcji politycznej, z którą sympatyzuje. Taki list otwarty wystosowaliśmy również m.in. do pani ministra edukacji i do mazowieckiego kuratora oświaty.
9 stycznia dyrektor kuratorium zwraca się do prezydenta Siedlec o rozpatrzenie sprawy.
Szanowny panie prezydencie, na podstawie artykułu 243 Kodeksu Postępowania Administracyjnego przekazuję według właściwości do rozpatrzenia list otwarty w obronie dzieci, uczniów i nauczycieli siedleckich szkół pana Andrzeja Sitnika, prezesa Zarządu Stowarzyszenia Mieszkańców Bezpartyjne Siedlce. Pismo dotyczy wypowiedzi naczelnika Wydziału Edukacji Urzędu Miasta w Siedlcach pana Sławomira Kurpiewskiego. O sposobie załatwienia sprawy proszę powiadomić wnoszącego sprawę.
Na styczniowej sesji Rady Miasta w dniu 27 stycznia Wojciech Kudelski wielokrotnie zaprzecza, że takiego pisma nie otrzymał.
Codziennie przeglądam, podpisuję, rozpisuję, odpowiadam na szereg korespondencji. Ja takiego listu nie dostałem. To jak ja mogę odpowiadać na jakieś listy? Panie, no czego pan ode mnie oczekuje? No nie miałem takiego listu w korespondencji. No przepraszam pana. Dlaczego mam odpowiadać na ten list? Wszystko na ten temat powiedziałem. Natomiast
Ja złożyłem zapytanie, a wcześniej złożony został list adresowany do pana.
Ale ja nie mam tego listu.
A to już między innymi.
Do mnie? Do mnie list był skierowany? No chyba nie.
Między innymi.
A jak?
Andrzej Sitnik ujawnia natomiast dokument datowany na 18 stycznia, czyli na długo przed sesją, w którym prezydent odpowiada panu Adamowi Skupowi na jego pismo z 9 stycznia. Pod treścią widnieje wyraźny podpis Wojciecha Kudelskiego. Na sesji lutowej radny Sitnik składa wniosek, chcąc dowiedzieć się, co się dzieje z dokumentami w Urzędzie Miasta. Wniosek do porządku obrad zostaje odrzucony głosami radnych, którzy zdaniem przedstawiciela Stowarzyszenia Mieszkańców Bezpartyjne Siedlce nie byli zainteresowani odpowiedzią.
I chcę tutaj wyczytać radnych, którzy nie byli zainteresowani tym, aby dowiedzieć się, co się dzieje z dokumentami W Urzędzie Miasta. Przeciwko temu wnioskowi głosowali Grzegorz Chwedoruk, Bogdan Kozioł, Krzysztof Majchrzak, Arkadiusz Mazurkiewicz, Jerzy Myszkowski, Henryk Niedziółka, Maciej Nowak, Teresa Sikorska, Jadwiga Skup, Stefan Somla, Stanisława Wardak. Wstrzymali się od głosu Elwira Banach, Agnieszka Czarnowska, Magdalena Daniel, Piotr Karaś, Adam Tomczuk. Nie głosowała radna pani Zuzanna Demczenko.
Radny Sitnik uważa, że na pewno jest jeszcze wiele spraw, o których powinni dowiedzieć się siedlczanie.
Powstaje inne pytanie. A o ilu sprawach może my nie wiemy? O ilu sprawach my nie wiemy, gdzie może były podpisywane nieprawdziwe oświadczenia, które skutkowały tym, że musieliśmy my mieszkańcy ponosić konsekwencje finansowe. A dlaczego? A w ilu sytuacjach, ja nie wiem teraz, nie mam żadnej gwarancji, w ilu sytuacjach jeszcze prezydent po prostu kłamał. Albo, tak jak mówiłem wcześniej, nie miał świadomości tego, jakie dokumenty podpisuje. Co tutaj się dzieje?